Dobra, cześć, witam was w moim odcinku z Outlasta. Wykombinowałem, wykombinowałem jak to przejść. No. No to zaraz zaczniemy, rozejrzymy się, co tutaj mamy. O, bateria. Dobra.
My God.
A, w dupę mi wchodzicie. Mam was w dupie, lamusy.
I sense sarcasm. He thinks we're assholes. Or stupid. Let's pull him in and slit his belly open. Wait. Just a moment.
Idziemy, idziemy. Po zioło. Już wolałem z tamtymi siedzieć niż tutaj iść. Kurde, przecież coś tu chodzi. I to coś tu chodziło. I to nie ja. Dobra, dobra. Nie błyskaj. Ile tu może padać deszcz? No i gdzie ja teraz będę musiał iść? Jak czytałem kawałek forum, to tego poradnika dokładnie. To gdzieś tutaj ten silny mutant chodzi. Po eksperymentach. A mi się biegać nie uśmiecha.
Z tymi był problem dwoma dla mnie Acumowa. <clears throat> Dwie śmierci w tym korytarzu. A może się wrzucę do nich? Będzie weselej mi. Dobra. Znów jakieś awarie. Pusto, pusto. Ale ta kamera mi nie pasuje. Nie ma tu nigdzie szafki, żeby się schować jak coś? Nie, zamknięte. Coś mi tu błyskło. A, to ty. Ale ta gra jest oszukana. I tutaj od tygodni, dobra, dni nie ruszał ich, a one jeszcze włączone są. Dobra, odsuń się od monitora. Teraz ja tu będę. Jezu, kurwa. Kurwa! Nie, nie, nie! Co ty tam chuju robiłeś? Nie bij mnie. Proszę cię, nie bij mnie! O, jest po. Dobra. No ja ci kanapki nie zabrałem! Mówiłem ci, Tomek! Pobawmy się genialnie. O ty, ty chuju, ty tutaj! No oddaj, nie mam twojej kanapki, przeszukaj mnie! Ale, ale żem się wpierdolił.
I po chuja, żem tam to naciskał. Nie, nie, nie mam swojej kanapki. Odsuń się ode mnie. Nie, nie, ja chcę stąd wyjść. Pobawmy się ganionego. No jak ja mam stąd wyjść? Powiedzcie mi. A mogę tu w sumie do niego. Pierdolnij mu tą kamerą i po robocie, a nie będziemy spierdalać w kółko. Aha, a teraz? O kurwa, ale żem się najadł strachu. Kurwa, ja pierdolę. Chuj, tak naprawdę mu tą kanapkę podjebałem. Ty. Dobra, dobra, skończ tą muzykę. Może z nim się jeszcze poganiam. Dobra, typek, też się cykam, ale... Damy jakoś radę sobie z tym. Zapomniałem o tej wentylacji, że ona się otworzy. Dosłownie. Czy musiałem wchodzić przez to jebane okno? Nie mogłem wsiąść do samochodu i wyjechać stąd i nigdy mnie tu nie byłoby? O, proszę, wejdź i wyjdź.
O, żeż kurwa, dobra, ja wejdę. O to chodziło. O kurwa. No o. Kurwa, co ja się... Składowisko to. Czytaj o nim i on tu zaraz przyjdzie. Ale kurwa, zapomniałem o tej klapy, że tam wentylacja jest. Dobrze się z nim trochę poganiałem, to to w końcu zauważyłem. Tomek, nie mam twojej kanapki. Nie, nie, nigdy bym cię nie oszukał. Tomek, dam ci nową kanapkę, swoją. Z dwóch dni. Kurwa. No dobra, że mam tego. Miałem tego. Trzy filmiki w dupę. Mam jeszcze do wrzucenia, bo u mnie internet wyjebało. Chwilowo. To więc koło czwartego będą wszystkie pod rząd wrzucane. <clears throat> Tutaj scenariusz Maćka. Zajebałem Tomkowi kanapkę. Przeżyłem to, ale wyjebało mi przez okno dziś chuj wie gdzie. No to co, koniec moich nagrań.
Wrzaski słyszałem. To już jest coś niedobrego dla mnie. A nie, to tam. I chuj, teraz... Ty, dobry tryb. Ty, czy ja tu już tutaj przypadkiem nie byłem? To nie był ten przypadkiem ten, co mnie ganiał Tomek. Mm. Ten mutant? No czytałem, że będzie mnie typek ganiał, ale go nawet jeszcze w dupie i go nawet nie widać. Chuj, będę musiał dostać znowu do tego administracyjnego bloku. Dobra, mi tu bateryjki wpierdolę, co? O, kamerka na coś awarię dostaje. No dobra. Że ja tutaj już kończąc. O, widzę cię tutaj. To ja tutaj skończę nagrywanie. No. Tym czymś, jakimś składziku mięsa. Dla mnie dwa kilo cielęciny i pół kilo szynki, dwieście dwadzieścia deko tego zadka. Dobra, wieprzowiny może być. No, że ja tu już dwie bateryjki w tym miejscu zmarnowałem to, więc będę kończył. Na razie, pa.